Mafju. Oj, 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 oj. Ciągle żyję marzeniami jak unicorn. Nie mam co robić, to oglądam Papito. Jestem bardzo dużym leniem, marzę tylko o tej scenie. Nie ściągam od nikogo, wszystko robię sam. Nawet nasze logo będzie takie jak ja. Czyli bardzo znane, bynajmniej tak myślę, bo bardzo o tym marzę, ej. A nie o komarze, ej. Cóż, chciałem powiedzieć tylko to, że bardzo, ale to bardzo polubiliśmy tą muzykę, polubiliśmy, jakby zaczęliśmy tą śpiewać razem jako kuzynostwo. Może nie wychodzi nam to jakoś za super, ale jest fajnie, fajnie się przy tym bawimy. No i co, lecimy dalej. Marzymy wszyscy o tej wielkiej scenie. Widzimy się w następnej jakiejś tam nucie, nie? No narka.